No, cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj, tak jak Wam już obiecywałem, zajmę się przednią oponą, wymianą jej. Także odkręcamy tutaj śrubę. Zdejmujemy tutaj tą nasadkę. Tutaj poluzowujemy tutaj tą śrubę, która jest w tym miejscu. No, jak już tu mamy śrubę poluzowaną, to możemy tutaj wybić naszą oś. Bierzemy jakiś kawałek tam jakiegoś może być jakieś drewienko czy coś takiego. Tutaj jest warto też dobrze odpiąć linkę z tego tutaj zaczepu, który widzicie. No i takim czymś, taki pręt czy coś takiego, to wam znacznie ułatwi tutaj. No już oś wyszła. No. Także mamy tutaj oś przednią. Tutaj jest ta tutaj podkładka między tą osią a tutaj. Tutaj jest ta przykrywka. No i tu już mamy cały bęben. Tam zamortyzuję troszkę. O, tutaj jest. No i mamy już koło wyciągnięte, nie? Tak wygląda opona, no i była już dosyć w takim słabym stanie. Zaraz wyjdę na dwór, to zobaczycie dokładniej. To wymieniał na dworze.
No, także tutaj mamy oponę. No już jest taka sparciała. Tutaj już jest ten kurz od szczęk. Można to wytrzepać przy okazji. No taka opona już średnia, taka popękane są tutaj w środku te wszystkie elementy. No, generalnie już się kwalifikuje do wymiany. Także co robimy, to tak. Będziemy spuszczać powietrze. Możemy sobie pomóc tutaj nogami. No, także mamy ściągnięte. Tutaj będziemy próbować dać coś takiego. I teraz bierzemy tutaj sobie w innym miejscu, na przykład, nie wiem, no tu. Próbujemy w dwóch miejscach to zrobić, czyli wyciągnąć tą oponę. No, tak jak teraz. I stopniowo będziemy sobie pomagać i tutaj przejeżdżać na przykład tą stroną. No i teraz jak już mamy powietrze spuszczone, bo miałem za mało spuszczonego powietrza, tak jak mamy dwie te obok siebie już włączone, po prostu jedziemy po obręczy i wszystko nam się już powinno zdejmować ładnie.
Dobrze jest to zdejmować jakimś, jak na przykład chcecie wykorzystać dętkę później, to właśnie jakimś plastikiem, żeby nie uszkodzić jej. Jedynie sobie używać tej łyżki do właśnie początku, nie? Na początek. Tylko sobie to użyć. Tutaj odkręcamy oczywiście to zabezpieczenie przy zaworze. Fakt jest taki, że taką oponę już przejeżdżoną ciężko się ściąga. Łatwiej jest zakładać na przykład nową. Bo wiadomo, guma nie jest już tak po prostu usztywniona i tak dalej, nie? Ta opona nie była tu ściągana 30 lat, nie? No to miała prawo, nie? No, także tu mamy już ściągnięte. No, także dętka nam już wyszła. I teraz wystaje tylko druga część opony, to nie jest już problem. Można to już rękoma zrobić bez problemu. No i już mamy gotowe. Opona wyciągnięta. Tutaj był w środku talk, ja też jak będę nową zakładał, to tutaj talku trochę nasypię. Ale na początek oczyszczę ją z tego starego talku, zużytego już. Także tutaj zdejmujemy fartuch. No i ją trochę tutaj oczyszczę. No, także jak widzicie tutaj trochę oczyszczę właśnie. Też jeżeli byście porobili jakieś duże takie tutaj zarysowania na obręczy, na rantach, podczas właśnie ściągania tą łyżką, też proponuję wam to później papierkiem lekko przejechać, żeby nie było takich chropowatych powierzchni. Można sobie zawsze ręką przejechać tu, czy nic nie ma takiego. Zawsze najlepiej ręką się to wyczuje. U mnie czegoś takiego nie ma.
Troszkę tutaj właśnie wyczyszczę. Jeżeli chcecie, to możecie tutaj zdjąć tą uszczelkę i tam w środku posmarować, nie? To robicie tam raz na dłuższy czas, ale ja tu już niedawno dosyć to sprawdzałem i patrzyłem, także u mnie to nie jest konieczne. Tutaj oczywiście z tego kurzu warto przetrzeć, szczęki można też przetrzeć. Tam mam właśnie bęben. No i dobrze. Mamy wszystko gotowe. I wam chciałem pokazać, jak wygląda stara opona. Możecie zobaczyć, że tutaj właśnie na rantach, tutaj zobaczcie, jak się rozkleja. Czy no rozłazi się, nie? No i tutaj też. Już nie ma takiej sztywności, ta opona już nadaje się do wymiany. Bieżnik też jest już słaby dosyć. Troszkę by jeszcze pojeździł na upartego, ale bez przesady, nie? Tak jak mówiłem wam wcześniej. Starą dętkę zostawię sobie. Może jeszcze kiedyś się przyda. Widać, nie jest w takim złym stanie. Ale jak już zakładam to wszystko nowe. Zostaw to. No zostaw to. Daj, puść. Dobra. I rant też tutaj tą gumę wyczyszczę. Troszkę. Ok. I ją daję tutaj na felgę. Patrząc, gdzie jest to oczko. Wycięcie na zaworek. No i tutaj mamy już gotowe do założenia opony. Troszkę przesunę. No i jest na swoim miejscu. Tutaj trzeba sprawdzić tylko, czy się nie poprzesuwa. Że czy jest na środku, nie? Może nie musi to być tak aż perfekcyjnie, no ale dobrze by było, jakby było na środku, nie? No. Także to jest to. I teraz szybciutko zakładamy nową oponę. No. Czyli mamy tu nową oponkę. Tak, no potrzebny będzie mi talk jeszcze. Jeżeli nie macie talku, to nie musicie go używać, ale dobrze jest nasypać troszkę.
Ja mam, więc użyję. Jeżeli byście nie mieli, to nie wiem, raczej to nie jest problem. Chociaż stara szkoła mówi, że lepiej tutaj trochę dać na nową oponę, zwłaszcza tam, żeby to wszystko tak dobrze pracowało ze sobą. Także no, mam trochę. I tutaj przedstawię. I tu po prostu tak, no niedużo tam troszkę, nie? Wsypiemy do środka. Dajemy tak, aby to wszystko się tam poobracało. Jeszcze troszkę. No, dobra. Czyli mamy tutaj. To położymy. No i tu też na dętkę troszkę przyjadę tak. No. Także mamy tutaj wszystko ładnie stalkowane, że tak powiem. To już se zwinę. No. Teraz będziemy zakładać nową oponkę na felgę. No więc co? Pierwsze co zrobimy, to damy do opony, damy dętkę. Patrząc, żeby tak też nie walać tego po podłożu.
No. Na tym etapie przyda nam się już powietrze, więc idę po pompkę. No i pompujemy trochę naszą oponę. Nie za dużo, no ale tak, aby tutaj było wszystko w porządku. Zdejmujemy nasze tutaj zabezpieczenia. Tutaj też jest taka... To zostaje chyba to zostaje w środku. Tutaj taki, ten taki jakby na zaworku taki usztywniacz. Więc to zostaje w środku. Tutaj dajemy nasze źródło powietrza. Wciskamy i pompujemy troszkę. Myślę, że tyle starczy, tak aby się nam oponka ułożyła. Musimy uważać, żeby tutaj nie nabroić. Patrzymy, czy na niektórych oponach są, w którą stronę mają się obracać w kierunku jazdy, ale to jest dwukierunkowe. Tutaj nie jest bieżnik taki kierunkowy, więc to w sumie obojętne, jak tu założymy. Z obu stron są tak samo. No i dajmy tutaj wentyl do środka. Nie zapominając oczywiście o tym zabezpieczeniu tutaj. Wentylkiem tutaj, żeby przeszedł przez nasz otworek. Przechodzi całkiem zgrabnie. No i tutaj już na tym etapie powinniśmy troszkę spuścić powietrza, tak żeby było mniej w tej oponie.
Dobra, myślę, że tyle starczy. Tak aby nam łatwiej się wciskała. No i rękoma tutaj nowa opona, bo tak jak mówiłem, to dosyć, dosyć łatwo to idzie na początku. Tamtą też nie ma raczej problemu. O, już weszła tutaj. Jeszcze pozostaje nam tylko ta strona. Patrzymy, czy wentyl się zgadza, czy nie wypadło tam na pewno to zabezpieczenie, które jest w środku. U mnie nie wypadło. No i tutaj już zakładamy. No, jakoś pomalutku nam to idzie. No, także oponkę mamy już gotową. Tak się prezentuje, założona. Tutaj zawsze jak kończy się Wam tu materiał i chcecie po prostu, zostaje Wam tutaj taki na koniec taka jakby tak dużo, nie? Wszystkiego i po prostu ciężko to włożyć. To musicie poluzować sobie tutaj po drugiej stronie, po przekątnej i poluzować sobie tam oponę w środku, ją poruszać, tak żeby ona się dobrze ułożyła i żeby tu było więcej miejsca na jej wypchnięcie końcowe. Ostatnią tą, nie? Ostatnią tą stronę. No i gotowa opona już napompowana, odpowiednia ciśnienie odpowiednie. W środku jest talk, nie zapomnijcie o tym, jeżeli macie, jeżeli nie, no to już wasz problem. Warto jest dać trochę, tak żeby się opony nie przyklejały do dętki, nie? Pamiętajcie też przy pompowaniu, żeby tak stopniowo ją pompować i żeby walić troszkę o ziemię, żeby ona się dobrze poukładała. Także to mamy gotowe. Teraz idziemy tutaj. Ojej, ale tu już zimno. Na dworze to jest po prostu nie do wytrzymania. No i kurczę, bateria mi się kończy, więc no nie będę wam pokazywał, jak to mam już składam. Dzięki za oglądanie. No tutaj wiecie, jak to złożyć. Po prostu przeciwnie do tego, co robiłem, nie? Rozbierając, czyli może troszkę wam jeszcze to nakręcę, ale już nawet najwyżej nie będzie pożegnania i tak dalej. Także zachęcam na forum Simson Poradniki.
No i tam na Facebooka. Facebook Simson Poradniki. Jeżeli macie pytania jakieś co do Simsona, to na forum tam mili użytkownicy Wam na pewno pomogą. Tutaj przycieramy szczęki z tego kurzu, jaki jest. Tam się czasami te opiłki tam zdarzają, nie? Warto jest to właśnie tutaj przetrzeć. I środek też, tam opony. No i tutaj składamy już całość. No i tutaj składamy bęben oczywiście. Bęben, bęben, bęben. Tu składamy wszystko do kupy. I tak, wchodzi tutaj tak nakrętka między te podkładka, między ten dekielek i no, oś nam wchodzi już tu prawidłowo. Po tej stronie już ją widzę. Tam przypasować. Patrzymy, czy oś jest tutaj, po tej stronie. Lekko, lekko dobijamy. Patrzymy dalej.